Koronawirus atakuje prawie wszystkie układy organizmu, dając objawy pulmonologiczne, kardiologiczne, wpływa na przebieg chorób metabolicznych, funkcję nerek, wątroby, układu nerwowego i układ stawowo-mięśniowy. Duża liczba osób zakażonych SARS-CoV dwa spowodowała wzrost liczby pacjentów z dysfunkcjami układu oddechowego oraz z ograniczoną sprawnością kończyn dolnych po przebyciu choroby. Zmiany w układzie oddechowym występują u osiemdziesięciu pięciu procent pacjentów, u których objawy infekcji trwają ponad cztery tygodnie, a dominującym ich objawem jest duszność wysiłkowa utrzymująca się u około jednej czwartej z nich. Wyraźnie jednak dominuje zespół zmęczeniowy, który u ponad sześćdziesięciu procent osób utrzymuje się nawet po sześciu miesiącach od przechorowania. W tej grupie chorych pogorszona sprawność stawów i obniżona siła mięśniowa kończyn, zwłaszcza dolnych, zaburza koordynację ruchów i pogarsza wydolność chodu. Stres związany z chorobą, zaburzenia snu dodatkowo obniżają wydolność fizyczną, immunologiczną, intelektualną i przyczyniają się do zaostrzenia przebiegu chorób przewlekłych, co wydłuża czas leczenia. Rehabilitacja stanowi zasadniczą formę leczenia i przywraca sprawność osób po przebytym COVID dziewiętnaście. Kompleksowa rehabilitacja pacjentów po przebytym zakażeniu SARS-CoV dwa realizowana jest w Lubuskim Szpitalu Specjalistycznym Pulmonologiczno-Kardiologicznym w Torzymiu przy wykorzystaniu doświadczenia jako szpitala zakaźnego w leczeniu pacjentów z ostrą fazą zakażenia oraz w rehabilitacji następstw odległych w stacjonarnym oddziale rehabilitacji.
W rehabilitacji medycznej możemy wyróżnić kinezyterapię polegającą na leczeniu ruchem, różne formy masażu leczniczego i fizykoterapię. Ta ostatnia stosuje w celach leczniczych różnego rodzaju energię wytwarzaną za pomocą aparatury medycznej, na przykład ultradźwięki, krioterapia, elektroterapia, magnetoterapia, światłolecznictwo. Pacjenci po przyjęciu na oddział rehabilitacji w szpitalu w Torzymiu kwalifikowani są do grup ćwiczeniowych na podstawie testów wydolnościowych. W ten sposób tworzone są grupy od najmocniejszej do najsłabszej wydolnościowo. Wychodząc naprzeciw problemom zdrowotnym pacjentów, Szpital Specjalistyczny w Torzymiu wdrożył innowacyjne podejście do programu rehabilitacji na dwóch płaszczyznach. Pierwsza to ustalenie indywidualnego planu pracy z pacjentem, opracowywanego przez zespół terapeutyczny składający się z lekarza rehabilitacji, fizjoterapeuty, dietetyka, pielęgniarki i psychologa. Wspólne rozpoznanie problemów zdrowotnych pozwala na objęcie pacjentów indywidualną, kompleksową opieką. Druga to wprowadzone innowacyjne działania fizjoterapeutyczne skierowane do wszystkich pacjentów rehabilitacji pokowidowej. W zależności od stanu pacjenta różnicuje się ich natężenie i częstość wykonywania. Jednym z proponowanych zabiegów innowacyjnych z zakresu fizykoterapii, skierowanym na odbudowę mięśni oddechowych, głównie przepony i mięśni międzyżebrowych, jest S I S, superindukcyjna stymulacja. Wykorzystuje ona unikatowe pole elektromagnetyczne o wysokiej intensywności i niskiej częstotliwości. Bodziec ten, indukowany przez cewkę umieszczoną w aplikatorze, wchodzi w interakcję z organizmem ludzkim, wywołując depolaryzację błony komórkowej w komórkach różnych tkanek. W zależności od wybranej częstotliwości oraz intensywności pola elektromagnetycznego, terapia ta korzystnie wpływa na redukcję bólu różnego natężenia, mobilizuje stawy, przyspiesza regenerację urazów i złamań oraz wywołuje reakcję tkanki mięśniowej, prowadząc do pożądanego skurczu mięśni. Terapia S I S zwiększa potencjał czynnościowy w tkance nerwowej i mięśniowej, co w rezultacie prowadzi do poprawy przewodnictwa nerwowego i wzmocnienia osłabionych mięśni. Przedmiotowa terapia korzystnie wpływa na odbudowę i wzmocnienie mięśni oddechowych, w szczególności dużego mięśnia, jakim jest przepona. Odbudowa przepony i odblokowanie mięśni oddechowych jest priorytetem w rehabilitacji. Dysfunkcje przepony wpływają na zaburzenia aparatu ruchu, jak i układu oddechowego. Dlatego każdy rehabilitowany pacjent zostaje poddany przez fizjoterapeutę testowi na siłę skurczu przepony. Jest to istotne badanie, na podstawie którego dostosowuje się intensywność pracy. W trakcie turnusu rehabilitacyjnego test jest wykonywany kilkakrotnie, niemalże przed każdym zabiegiem manualnym, w celu prowadzenia obserwacji postępów leczenia.
Po zakończonej terapii manualnej na przeponie, program zindywidualizowanej rehabilitacji przewiduje dynamiczne plastrowanie przepony, co przedłuża uzyskane efekty terapii. Plastrowanie dynamiczne jest zabiegiem znanym, nazywanym jest z języka angielskiego kinesiotaping, ale jego wykorzystanie w rehabilitacji po przebytym COVID dziewiętnaście jest rozwiązaniem innowacyjnym, rzadko stosowanym. Jego celem jest przywrócenie prawidłowego balansu napięciowego mięśnia przepony. Pacjenci odczuwają po terapii i aplikacji taśm efekt tak zwanego głębszego oddechu. Podstawowym działaniem realizowanej w Torzymiu rehabilitacji, poza przywróceniem prawidłowego toru oddechowego, jest reaktywowanie siły mięśniowej kończyn dolnych, jak i mięśni posturalnych ciała, które w wyniku choroby COVID dziewiętnaście zostają zdecydowanie osłabione, co odzwierciedla się w zaburzeniach równowagi. W celu odbudowy masy mięśniowej i szybkiego wyprowadzenia pacjenta z deficytów siły mięśniowej wprowadzono do programu zindywidualizowanej rehabilitacji treningi na platformach wibracyjnych, generujących wibracje trzy D. Wykorzystanie platform wibracyjnych w rehabilitacji jest nowoczesnym, innowacyjnym rozwiązaniem, którego skuteczność uwidacznia się już po kilku sesjach treningowych. Platformy poprzez wibracje powodują wzmocnienie, regenerację i przyspieszenie odbudowy utraconej masy mięśniowej wszystkich partii ciała. Jest to zabieg fenomenalny ze względu na działanie globalne. Praca urządzenia polega na drganiach trzy D oscylacyjnych i pionowych w jednym czasie, co wprawia w ruch wszystkie partie mięśniowe od mięśni posturalnych do mięśni położonych głęboko. Organizm zachowuje się w trakcie sesji, jakby odbywał trening wydolnościowy. W zależności od indywidualnych możliwości pacjenta stopniowo dobierana jest intensywność treningu i odpowiednia częstotliwość drgań mechanicznych. Ćwiczenia na platformach przybrały formę celowanego sposobu leczenia, dobieranego w trakcie sesji do potrzeb każdego pacjenta. Program zindywidualizowanej rehabilitacji stacjonarnej po przebytej chorobie COVID dziewiętnaście, realizowany w Lubuskim Szpitalu Specjalistycznym w Torzymiu, nie tylko zwiększa motoryczność pacjentów, ale przede wszystkim przywraca ich do pracy zawodowej. Pozwala w pełni na funkcjonowanie w społeczeństwie, realizację swoich pasji i umożliwia normalne życie. Innowacyjny, zindywidualizowany charakter programu, szeroko wychodzący poza rekomendowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia program leczenia, klasyfikuje szpital w Torzymiu w czołówce ośrodków rehabilitacyjnych w kraju.